Śpiew Smerfa. Pewnego dnia chór smerfów uczył się nowej pieśni. Szło im bardzo dobrze, dopóki nie dołączył do nich Hermioniusz. Niestety śpiewał chyba jeszcze gorzej niż grał. Fałszował straszliwie. W końcu smerfy nie mogły już dłużej tego znieść. Jeśli on będzie z nami śpiewać, to klapa. Nigdy nie wysmerfujemy tego koncertu, oświadczył dyrygentowi. Nieco dalej, w głębi lasu, też ktoś śpiewał. To wiedźma Hogata próbowała oczarować swoją pieśnią rycerza Lezarda da Capo, wielkiego miłośnika muzyki. Lecz Hogata fałszowała jeszcze bardziej niż Hermioniusz. Nic dziwnego, że Lezardo wcale nie był zachwycony. Co za koszmar! Krzyknął i zawrócił swego smokorumaka tak gwałtownie, że ten ogonem wywrócił łódkę Hogaty. Nie uciekniesz mi, mój malutki, wymamrotała zmoczona wiedźma. Kocham cię do szaleństwa i nigdy cię nie opuszczę. Tymczasem Hermioniusz opowiedział o swoim zmartwieniu papie Smerfowi. No cóż, może będę mógł wysmerfować coś dla ciebie, powiedział jak zwykle papa Smerf. A potem w swojej pracowni wysmerfował mały magiczny kamerton. Jak tylko zawiesił go na szyi Hermioniusza, ten zaczął śpiewać olśniewająco pięknym głosem. Cały chór smerfów był zachwycony. Od dziś będzie śpiewać jako solista, zdecydował Woźniak, który odgrywał rolę dyrygenta. Hermioniusz był tak szczęśliwy, że śpiewał od rana do wieczora i swymi wokalnymi popisami obudził samego śpiocha. A raz zaśpiewał tak wysoko, że aż pękł flakon niesiony przez papę Smerfa. Smerfowałem w tym flakonie nowy eksperyment, mruknął trochę zasmucony papa Smerf. Hermioniuszu, idź sobie poćwiczyć gdzie indziej, najlepiej do lasu. Smutna Hogata wracała do domu na swoim sępie. Nagle usłyszała, że w lesie ktoś bardzo pięknie śpiewa. Hermioniusz stał na kamieniu jak na scenie, a wokół zgromadziły się zwierzęta z całego lasu, zasłuchane w jego śpiew. Nagle z nieba zleciał sęp i wszystkie zwierzęta się rozbiegły. Hogata chwyciła Hermioniusza i porwała ze sobą. Nic się nie bój, malutki, uspokajała trzęsącego się ze strachu Smerfa. Jestem wielką wielbicielką twojego talentu. Hogata zabrała Smerfa w okolice zamku rycerza Lezarta. Miała pewien plan, chciała wykorzystać więźnia, żeby zwabić rycerza do swojego domu. Zamknęła Hermioniusza w zasłoniętej klatce i kazała mu śpiewać.
Cóż to za wspaniały głos, zachwycił się Lezardo. Któż to tak pięknie śpiewa? Przyjdź do mego domu, jeśli chcesz go zobaczyć, odpowiedziała wiedźma. Smerfy, zaniepokojone nieobecnością Hermioniusza, zaczęły go szukać. Nagle usłyszały jego śpiew, ale dochodził gdzieś z wysoka. Śledziły lot sępa i dotarły do domu Hogaty. Tam znalazły Hermioniusza, zamkniętego w pozłacanej klatce. Hogata chce, żebym zaśpiewał na jej ślubie, wyjaśnił im. Zaraz potem będę mógł posmerfować do naszej wioski. Nie ma mowy, zostaniesz tu na zawsze i będziesz śpiewać dla mego ukochanego, zakrzyknął. Nie ma mowy, zostaniesz tu na zawsze i będziesz śpiewać dla mego ukochanego, zakrzyknęła wiedźma, chwytając trzy smerfy. Ale się posmerfiło, a ja chciałem tylko ładnie śpiewać, mruknął do siebie Hermioniusz i postanowił zniszczyć magiczny kamerton. Kiedy Lezardo przybył do Hogaty, by posłuchać cudne... Kiedy Lezardo przybył do Hogaty, by posłuchać cudnego śpiewu, Hermioniusz zaczął śpiewać w swym dawnym stylu. Uszy od tego puchną, wrzasnął Lezardo. Zakpiłeś sobie ze mnie, ty wstrętna wiedźmo. Oburzony rycerz chciał jak najszybciej wyjść, ale Hogata próbowała zatrzymać go siłą. Lezardo cisnął w nią fotelem. Fotel w locie potrącił klatkę i drzwiczki się otworzyły. Wszystkie smerfy były wolne. Smerfy wiały ile sił w nogach. Lezardo też uciekał i Hogata została sama. Ach, miłość jest naprawdę okrutna, westchnęła smętnie wiedźma. W wiosce smerfy urządziły sobie wielkie święto, a smerfowy chór wystąpił w pełnym składzie. Tak taką właśnie muzykę lubię, powiedział papa Smerf. I kto by się tam przejmował fałszowaniem? Czytała Martyna Dolata.